W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do krwi przenajdroższej, wyjęta z Pisma Świętego i Ojców Kościoła. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Duchu Święty Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Jezu oblubieńcze krwi, uczyń miłosierdzie nad nami. Krwi pośrednika naszego Jezusa, obroń nas. Krwi odkupienia naszego, wykup nas. Krwi wymowniej od krwi Abla przemawiająca, wołaj o miłosierdzie dla nas. Krwi spełnienie całopalnej ofiary doskonałymi uczyń nas. Krwi kosztowna niepokalnego baranka, zbaw nas. Krwi nowego i starego przymierza, odnów nas. Krwi zmazująca wyrok grzechów naszych, spłać długi nasze. Krwi błagalna zmywająca winy nasze, miłościwą stań się nam. Krwi oczyszczająca sumienie nasze, oczyść nas. Krwi uświęcenie ludu chrześcijańskiego, uświęć nas. Krwi oczyszczająca tak niebieskie, jak i ziemskie rzeczy, zbaw nas. Krwi zjednoczenie wiernych, połącz nas. Krwi, przez którą spodziewamy się wnieść do świątyni, prowadź nas. Krwi spracowanych i obciążonych ochłodo, pokrzep nas. Krwi zniszczenie szatanów przeklętych, ochroń nas. Krwi, przez którą zwyciężają anieli, zwycięstwem obdarz nas. Krwi wyzwalająca więźniów z czyśćcowego morza, wyzwól nas. Krwi wracająca nam życie, ożyw nas. Krwi strumieniu pełen łask wszelkich, obmyj nas. Krwi rumieńcem zdobiąca lica wiernej oblubienicy, upiększyj nas. Krwi napawająca wiernych winem zbawiennym, upój nas. Krwi będąca mlekiem najsłodszym, płynącym z piersi ukrzyżowanego Chrystusa, nakarmij nas. Krwi, do której podobną jest krew pelikana na puszczy, wskrześ nas.
Krwi, przez którą jesteśmy Boże Królestwo i boscy kapłani, poświęć nas. Krwi, prawdziwy balsamie zbawienia, ulecz nas. Krwi, będąca rękojmią żywota wiecznego, zbaw nas. Krwi, fundamencie łask sakramentalnych, od wszelkiego świętokradztwa zachowaj nas. Krwi, mocy męczenników, pokrzep nas. Krwi, radości wyznawców, rozraduj nas. Krwi, rodząca dziewicę czystością, obdarz nas. Krwi, będąca błogosławieństwem wszystkich świętych, ubłogosław nas. O Jezu, krwi oblubieńcze, miłością Twoją obdarz nas. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Jezu, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Jezu. Od ducha bluźnierczego zachowaj nas, Jezu. Od lekkomyślnego wzywania imienia Twego zachowaj nas, Jezu. Od wszelkiej niesprawiedliwości, urągania i obmowy bliźniego zachowaj nas, Jezu. Od wszelkiej nieczystości zachowaj nas, Jezu. Od wszelkiego grzechu i okazji do grzechu wiodących zachowaj nas, Jezu. Od niegodnego ciała i krwi Twojej przyjmowania zachowaj nas, Jezu. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Jezu. Przez krew Twoją przy obrzezaniu wylaną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją w kroplach potu w Ogrójcu płynącą wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją przy biczowaniu wylaną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją z głowy cierniem ostrym wyciśnioną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją nogami w czasie niesienia krzyża deptaną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją przy ukrzyżowaniu płynącą wybaw nas, Jezu. Przez krew i wodę z przebitego boku Twojego wypływające wybaw nas, Jezu. My, biedni grzesznicy, przez krew Twoją Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś nam przebaczyć raczył przez krew Twoją, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś nam grzechy odpuścił przez krew Twoją, Ciebie prosimy, wybaw nas, Jezu. Aby ci, co żyją w oddaleniu od wiary świętej, przez krew Twoją do Ciebie się przybliżyli, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś bez zmazy zachował Kościół krwią Twoją nabyty, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś przez krew Twoją najświętszą użyczył pokoju i zgody królom, książętom i wszystkim ludom chrześcijańskim, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś w nas wzbudzał i zapalał wiarę żywą, uszanowanie głębokie, doskonałą pobożność do krwi Twojej przenajdroższej. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu.
Abyś zachęcać nas raczył do częstego z owoców krwi Twojej korzystania przez szczere wyznanie grzechów naszych, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś od wszelkiego harcerstwa, wiarołomstwa i ślepoty serca przez krew Twoją zachować nas raczył. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś od wszelkiego nieszczęścia duszy i ciała zachować i przeciw pokusom czartowskim przez krew Twoją bronić nas raczył. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś duszom wiernych zmarłych ochłodę krwi Twojej i odpoczynek wieczny dać raczył. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Aby pamiątka krwi Twojej najdroższej skutecznie w nas trwała. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś wysłuchać nas raczył przez krew Twoją. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Jezu ukrzyżowany przez krew Twoją, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu, usłysz nas. Jezu, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Przez najdroższą krew Twoją, Jezu, od grzechów wybaw nas. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Pan z wami i z duchem Twoim niech będzie. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, któryś na ziemię z nieba zstąpiwszy miłosiernie wylał na ołtarzu krzyża krew swoją niepokalaną za grzechy nasze, pokornie Ciebie prosimy, abyś nam przez krew onę przenajdroższą grzechy nasze przebaczył i chwałę wiekuistą dać raczył, który żyjesz i królujesz prawdziwy Bóg z Ojcem w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dzień siedemnasty. Krwi Chrystusowa wyzwalająca więźniów z czyśćcowego morza, wyzwól nas. Miłość Boga ku ludziom stworzyła niebo, sprawiedliwość wyznaczyła piekło, a miłosierdzie, równoważąc na szali te dwa przymioty bóstwa, wydało czyściec.
Mądrość przedwieczna, godząc nieskończoną świętość istoty najwyższej z ułomnością natury ludzkiej, wyznaczyła miejsce, gdzie dusze nieobciążone ciężkimi grzechami zasługującymi na piekło lub które już mając grzechy śmiertelne przez pokutę i rozgrzeszenie kapłańskie odpuszczone, jeszcze za takowe kary doczesnej na ziemi nie odpokutowały, a więc nie dość czyste, aby iść prosto do nieba, wypłacają się do reszty boskiej sprawiedliwości, by się tam dostać, gdzie nic zmazanego wejść nie może. Lecz jakkolwiek miłosierdzie otworzyło czyściec, jakkolwiek jest to według pięknego określenia jednego z pisarzy duchownych terytorium zdobyte na piekle przez krew przenajdroższą i jakkolwiek pożądanem byłoby dla nas znaleźć się w tym przedsionku nieba, jednakże nie powinniśmy się zaślepiać co do łatwości dostania się do niego i co do lekkości kar, jakie tam są wymierzane. Święty Tomasz, to doktor anielski, mówi: ten sam ogień, który potępionym męki sprawia w piekle, sprawiedliwych oczyszcza w czyśćcu. Powtórzmy sobie, ten sam ogień, a ten wyraz, ogień, dostatecznym być powinien, aby wstrząsnąć duszą naszą. Przypuśćmy na przykład, że jako widze stoimy wobec strasznego pożaru niszczącego gmach wielki, przez licznych zaludniony mieszkańców, przez rozwarte czeluście zionących ogniem murów. Widzimy tam jednych z płonącym na głowie włosem, innych z oczyma żarem wypalonymi, innych jeszcze całych już jako żagwie ogniste gorejących. Czem by, spytajmy, był ten widok dla nas? Jakie by wrażenie w nas wywołał? Przypuśćmy dalej, że wśród tych ofiar strasznego żywiołu widzimy tam naszych rodziców, braci lub siostry, krewnych lub przyjaciół, wyciągających błagalnie ręce, wzywających litości i wydających jęki bolesne. Co wtedy byśmy robili? Co by w sercu naszem się działo? O, pewnie całe strumienie wody chcielibyśmy sprowadzić i wszelkich narzędzi pożarnych użyć, wszystkich i wszystko poruszyć, by im z pomocą pospieszyć. I pewnie własnym tchnieniem, gdyby się to dało, pragnęlibyśmy zagasić to morze płomieni, aby stamtąd wyrwać drogie nam istoty. Lecz posuńmy dalej nasze przypuszczenie i spytajmy, jeśli byśmy w razie takiego pożaru nie już miejsce widzów zajmowali, lecz gdybyśmy sami znajdowali się wśród tych fal ognistych, wśród tych snopów piętrzących się iskier, gdzie każdym odetchnieniem wciąga się we wnętrzności żar piekący, gdzie każde poruszenie wprowadza z ognia w ogień, z płomienia w płomień, co byśmy wtedy czuli? Co byśmy chcieli, aby inni dla ratunku naszego uczynili?
Może dreszcz przerażenia nas przejmuje na powyższy opis, lecz słaby to obraz męki pozagrobowej, albowiem z jednozgodnej nauki teologów i z objawień wielu świętych wypływa, iż w porównaniu z najmniejszą karą czyśćcową niczem są największe cierpienia na ziemi. Są bladym cieniem, jak twierdzi święty Jan Złotousty. Ogień czyśćcowy gorętszy jest od wszystkiego, co na tym świecie widzieć, pomyśleć i czuć i uczuć można, świadczy święty Augustyn. Pomiędzy ogniem ziemskim a czyśćcowym taka różnica, jak między ogniem malowanym a prawdziwym, mówi święty Bernard. Jedna iskierka ognia czyśćcowego więcej dokucza aniżeli najsroższe męczarnie tego życia, pisze święty Tomasz. Męki ponoszone w czyśćcu są prawie równe piekielnym, czytamy w traktacie o czyśćcu świętej Katarzyny Genueńskiej. Największy ogień ziemski nie inaczej da się porównać z ogniem czyśćcowym, jak uwięzienie go w ogrodzie z uwięzieniem w ogniu. Znajdujemy w pismach świętej Magdaleny de Pazis. Święta Ludwina w duchu do czyśćca przez anioła przeniesiona woła z przerażeniem, czy to już piekło? A święta Franciszka Rzymianka tę tylko w objawieniach swoich różnicę między piekłem a czyśćcem zaznacza, że nad wejściem do tego ostatniego ujrzała pocieszający napis przybytek nadziei. Jeżeli wyobrażenie piekła przechodzi bez wrażenia i niejako prześlizguje się po powierzchni czyjego serca, nie wstrząsając niem do głębi, to biada mu i stokroć biada, bo zgubną jest zatwardziałość jego, lecz jeżeli wspomnieniem czyśćca nie odzywa się echem bojaźni i dreszczem trwogi nie zdejmuje, to niech się lęka taka dusza, bo słaba jest jej wiara i niepewna przyszłość wiekuista. Kto ozięble i opieszale spuszcza się na pobyt w czyśćcu, ten łatwo w piekle znaleźć się może. Kto rzeczywiście na czyściec zapracować pragnie, tego całe życie dążeniem do nieba być powinno. A kto by od razu niebo osiągnąć zamierzał, ten powinien być świętym na ziemi i móc ze świętym Pawłem każdej chwili powiedzieć: z Chrystusem jestem przybity do krzyża, żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Skoro zaś powyższego świadectwa nie możemy łatwo wydać o sobie, przeto roz, z rozważania o czyśćcu tę podwójną naukę wyciągnąć musimy.
Naprzód nie powinniśmy na chwilę tracić z pamięci okropnego upalenia żaru czyśćcowego, abyśmy unikaniem grzechów i chętnym znoszeniem cierpień tu na ziemi pobyt w nim dla siebie samych uczynili najkrótszym, a stopień kary najlżejszym. Powtórę należy nam dokładać usilnych starań, aby z czyśćcowego ognia skwapliwie uwalniać uwięzione tam ofiary i przynosić im ulgę skuteczną. Stan umarłych, mówi autor dzieła Wszystko dla Pana Jezusa, nie jest snem. Władza, jaką mamy ratowania ich, nie jest marzeniem, podobnie jak nie jest marzeniem najwyższa czystość Boga, jak nie jest snem krew najdroższa Zbawiciela. Każda najmniejsza ulga przyniesiona duszom cierpiącym pomnaża bezpośrednio chwałę Boga we czci oddanej krwi przenajdroższej. Im prędzej dusze wychodzą z czyśćca, tem rychlej Pan Jezus zbiera obfite żniwo owoców swej męki. Tem rychlej zaludnia się niebo i uwielbia krew najświętszą. Ile razy wybawiasz duszę z czyśćca, rzekł Pan Jezus do świętej Gertrudy, tyle razy czynisz mi tak miłą przysługę, jak gdybyś mnie samego z niewoli wykupiła, i bądź pewną, że ci to hojnie wynagrodzę. Wśród wszystkich dobrych uczynków, jakimi możemy przyjść w pomoc duszom czyśćcowym, niezaprzeczenie najprzedniejsze zajmuje miejsce ofiara mszy świętej. W niej albowiem krew przenajdroższa ofiaruje się całą potęgą swojej boskości, w niej za każdym razem rana boku Chrystusowego jakoby otwiera się na nowo i wypływa z niej strumień krwi najdroższej, gaszący srogość płomieni czyśćcowych. Krwi nam, krwi potrzeba nam duszom udręczonym, krwi Jezusa Chrystusa we mszy świętej za nas przelewanej i ofiarowanej, bo ta nas z męczarni czyśćcowych wybawi. Wołają na żywych dusze cierpiące, jako to w żywocie błogosławionego Henryka Suso znajdujemy. Męki dusz zmarłych, za które msza święta bywa czytana, bywają im odpuszczone lub skracane, pisze święty Grzegorz, a święty Hieronim mówi, dusze w czyśćcu cierpiące, za które się modlą kapłani podczas mszy, nie cierpią mąk, dopóki trwa msza święta. Święta Teresa, słuchając mszy za pewnego zmarłego kapłana w chwili ofiarowania Bogu Ojcu hostii i krwi Zbawiciela za grzechy jego, ujrzała tę duszę jasną, wznoszącą się do nieba. Święta Magdalena de Pazio wielokrotnie widziała jakby dotykalne skutki krwi przenajdroższej na duszach czyśćcowych, za które ją ofiarowywała.
Dokładajmy przeto największej pilności, aby często odbywały się za drogie nam istoty msze święte i sami słuchajmy takowych jak najczęściej, gdyż tym sposobem najprędzej przyniesiemy im ulgę i ochłodę. Zwłaszcza w chwili podniesienia przedstawiajmy kielich krwi Zbawiciela Bogu Przedwiecznemu, prosząc, aby wysłuchał głosu błagalnego krwi przymierza, jedynie zdolnej rozbroić sprawiedliwość Jego i wypuścić więźnie z dołów. O krwi najdroższa, krwi Syna Bożego na krzyżu wylana i w każdej mszy ofiarę swą za nas ponawiająca, błagam Cię, bądź rosą ożywczą duszom, które w zasługach Twoich nadzieję pokładały, bądź rosą ożywczą tym, które boleści Matki Przeczystej gorącym sercem rozważały. Bądź rosą ożywczą duszą tych kapłanów, którzy litościwie ofiarę świętą za mnie kiedykolwiek sprawowali. Bądź rosą ożywczą tym duszom z rodziny mojej, które tego najwięcej potrzebują. Bądź rosą ożywczą tym, które może z mojego powodu cierpią czyśćcowe upalenie. Bądź rosą ożywczą wszystkim duszom wiernych zmarłych, bo wszystkie krwią przenajdroższą naznaczone. Amen. O krwi Chrystusowa, wyzwalająca więźniów z czyśćcowego morza, wyzwól nas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.